Pobliżu nowego budynku CCC. Będę cię informował. Ruszaj.
Siemaneczko, ziomeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Michał for you, a dzisiaj gramy w Mirror's Edge. Tak, wracamy po długim czasie nie grania, ponieważ była szkoła. No, hop do góry. Sobie troszeczkę przyciszę grę. Dobra, więc teraz tak. Co my mamy tutaj zrobić? Bo ja nie pamiętam. Nie powiem wam, co było w poprzednim odcinku, bo długo nie grałem. Dobra, pójdziemy, powiedzmy, pójdziemy tutaj. O, już widzę, gdzie mam iść. Dobra. Fajnie, że pamiętam jeszcze skróty klawiszowe. Aha, dobra. Czyli mam iść po prostu tutaj. Dokładnie tak.
Faith, zgub ich.
O nie. Aha, zrzucił nas. Super. Dobra, więc zaczynamy. Jeszcze raz. Muszę ich zgubić. Oni są przerąbani. Nawet nie wiem, który to jest rozdział, lol. Dobra. Teraz tutaj i tutaj. Dobra. I teraz chyba tutaj. Tu. Dobra, już wiem gdzie.
Nie doskoczę. I od nowa. Dobra, wrócę, jak to zrobię.
Faith, zgub ich.
Dobra, przeszedłem, zapomniałem włączyć nagrywania. Tutaj był po prostu wejście do budynku i korytarz do tej windy. Więc to nie powinien być problem. Więc lecimy dalej. Dawno nie było mnie na YouTubie. Przez to, że no... W sumie teraz jest taka sytuacja, że no... Mam dziewczynę i jeszcze do tego no lekcje były i trzeba było popoprawiać niektóre rzeczy, żeby mieć na przykład trójeczkę. Dobra. Więc zaczynamy.
Musimy zmienić lokację zrzutu. Pogadam z Kriegiem. Spróbuj ich zgubić.
Czyli mam ich zgubić, tak? Tylko gdzie ja mam iść? Dobra, już wiem. Albo nie. <laughs> Zginąłem. Dużo faili, bo nie pamiętam niektórych klawiszy.
Musimy zmienić lokację zrzutu. Pogadam z Kriegiem. Spróbuj ich zgubić.
Już widzę, gdzie mamy iść. Jak zawsze to nie może być takie łatwe. Trzeba to zrobić. Powiedzmy, że o to mi chodziło. No, tak myślałem. Dobra. Teraz sprawa została załatwiona po mojemu.
Krieg zrzuci karabin w budynku CCC. To zaraz za rogiem. Powinnaś stamtąd dobrze widzieć konwój, Kate.
Dobra, lecimy teraz tu. Dobra, już widzę gdzie. Tu. I wchodzimy na to. Albo jednak nie. No nie złapała się, Jezu. Ona jest taka czasami uwalona. <sighs> Wiecie, jak to jest wrócić do jakiejś gry po bardzo długim czasie, nie? Więc pewnie wy będziecie wyrozumiali. Ostatni odcinek był chyba z 2 tygodnie temu. Dobra. No oczywiście jeszcze trzeba umieć skakać, nie? Teraz gram w Assassina i po prostu Assassin, ale to na Xboxie niestety nie nagram wam, bo nie umiem tego robić. Ale no w Assassinie no jakoś tak bardziej lepiej ten parkour jest zbudowany. Chociaż że czasami się wkurzam, bo coś mi nie wyjdzie, to i tak ładnie mi się podoba ten parkour. Jest dużo lepszy niż tutaj, bo ona skacze jakby nie umiała, nie? Jest dużo faili jak zawsze. Z misklikiem odpaliłem sobie to i się nagle, a może bym odcinek wam nagrał, no i się nagrał. Mieliśmy nie mogli tej klapy otworzyć i se podjechać tam. O, cicho, jest. Wow, ona się złapała, rozumiecie wy to? Dobra, wreszcie możemy iść dalej. Czyli liczy się z kolejną windą i kolejnym ładowaniem. Więc no, za chwilę wracam. Dobra, już jestem z powrotem. Działamy dalej. Oj, to już wiem, co to jest. Przypomina mi się to z poprzedniego tego.
Jak tu się zaczynało to? O cicho, bo... A, tylko po to tutaj, to było tylko. Wiem, że jakoś tu się... Dobra, już chyba pamiętam. Mogłem się trochę bliżej złapać. Dobra. Teraz tu. Nie! XD? Dobra. Niby gdzieś jesteśmy, ale gdzie to? Ja nie wiem. Chyba już pamiętam. Tu trzeba... Tak, dokładnie. To trzeba umieć skakać, tak jak mówię. Dobrze, że mamy tu checkpoint. Dobra. Tu się nie skacze. Tak, tylko fajnie, że ona się umie złapać, nie? Jejciu. No. Widzieliście to? Czekajcie chwilę. Dobra. Już jestem z powrotem. Mój brat miał problemy, jak <laughs> zawsze. Musi mi przeszkodzić przy tym odcinku.
Nareszcie wróciłem. I za chwilę znowu spadnę jak debil. Nie, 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 nie. Co ty? No, Faith. Ja pierdzielę. Ktoś mi powie, czemu ta Faith jest idiotką, a nie kurde, i skąd ona się wzięła do skakania. Jako sprinter, jak ona nawet skoczyć nie umie. Ajajaj. No, super. Super, gro. Dobra, wolę spaść niż kombinować, żeby wrócić. Nie. Nie, ta gra mnie już zaczyna denerwować. Nie. No złap się. Tylko spokój mnie uratuje, nie? Super, o to chodziło? Bardzo się cieszę.
Se wymyślili wchodzenie. Gdzie dalej? Tak, tylko jeszcze byś mogła się złapać, idiotko. No nie! Ta gra se ze mnie jaja robi, ewidentnie. Dobra, zrobię to w ten sposób i tyle. No, łap się. Super. Czego się łapiesz? Ja nie mogę teraz, myślicie, że ja będę pamiętać, jak to zrobić? Dobra, wrócę. Dobra, jestem z powrotem. Skoczyłem tu. Wreszcie. Nareszcie, tak, super. Bardzo się cieszę, że w końcu się udało zrobić to, co chciałem. Dobra. Nawet udało nam się wyżej skoczyć. Brawo, Faith. Wreszcie umiesz się poruszać, ale nie będę cię chwalić, bo jak cię pochwalę, to znowu będziesz mi spadać. Będziesz się nie łapać wszystkiego, gdzie masz to zrobić. Dobra. Aha. Dobra, już widzę. A, nie da się przesuwać, tylko... Aha, ja chciałem... Ten, no... O właśnie, to chciałem zrobić, a nie się łapać. Dobra.
Gdzieś obok ciebie jest kanał wentylacyjny. To szybka droga na pozycję.
O, dobra, widzę. Super. Dobrze. Teraz wejdź tylko.
Jezu, jakie te szczury wielkie.
Idziemy. Może będzie koniec rozdziału, gdzie zakończę po prostu grę.
Ciągle tylko wiadomości o poszukiwanych. Raz by dali coś ciekawego. Czyli co na przykład? Coś o obcych. Oni są ciekawi.
A, to musimy się wrócić po tą skrzynkę, bo jak jest ten znaczek, to wiem, że jest to skrzynka, a jak jest ta skrzynka, no to jest zarąbiście. O, jest. Może chociaż raz będziemy mieli dwie na poziom. <laughs> Nie, no nie wierzę. Nie wiem, ja się nie bawię w poszukiwanie. Przepraszam za dziwne dźwięki, ale mój brat znowu się zachowuje jak idiota. Utnę to. Po prostu. Ale przez ciebie, Adrian, będę mieć wycinania. Wow, potrafi skakać. Jo, nie wierzę.
Widzisz karabin? Weź go i namierz konwój. Musisz go jakoś spowolnić. Celuj w silnik. Podłączę cię do kanału radiowego, którego używa CPF.
Gdzie jest karabin? A tu.
Konwój Connors! Jaki macie status? Odbiór!
Którym się?
Na razie dobrze, droga jest wolna. Co się tam dzieje? Podajcie status! Odbiór! Ruszaj, musisz się tam dostać. Cholera. Za późno, już wiedzą, gdzie jesteś.
A może jednak nie?
No. Tak, no, to była tylko rozgrzewka, nie? Ktoś jeszcze nie? O, super. A jednak. Skąd was wywiało, przyjaciele? Szczerze, mam was gdzieś. Dziękuję, mogę zająć się tym?
Kate.
Kate!
Faith?
No już.
Efi, nie mogę uwierzyć, że tak się dla mnie poświęcasz.
Tyle ci byłam winna, Kate. Weź to. To Merc, przyjaciel, wyprowadzi cię stąd. Ja wezmę na siebie niebieskich, potem się odszukamy, okej? O Boże. Mek!
Nie mogłem ich powstrzymać. Zabrali Kate. Ale część z nich dorwałem.
Dokąd poszli?
Mówili coś o wieży.
Siedzibie burmistrza?
Tak.
Cholera, Merc. Wezwę kogoś, lekarza.
Nic z tego, Faith.
Przepraszam, Merc. Przepraszam.
Nie, nie przepraszaj. Nie daj tym zastrańcom wygrać.
Nie pozwolę. Obiecuję.
Dzięki, mała.
Dobra, a więc w tym momencie, z tym pięknym widokiem wieży, zakończamy ten odcinek. Niestety było bardzo dużo faili. Niestety. Jak widzicie, no, odcinek kończy się z przytupem, w bardzo smutnej chwili. No niestety, tak niestety bywa i w dużej ilości gier tak jest, że się no niestety tak gra kończy, że coś się dzieje i tyle, i ktoś ginie ważny w grze. Więc no, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się no w jak najbliższym czasie. Jak to nasza Faith lubi nam przestawiać kadr, no to dziękuję za oglądanie. Cześć!